Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Bed Warsy. To jest drugi odcinek. Znaczy trzeci, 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 nie drugi. Trzeci to jest. Więc mam nadzieję, że dajecie dużo łapek w górę. Subskrypcji, żeby było dużo, chociaż sto, żeby było, bo... A chociaż pięćdziesiąt!
Kurde, bo nie obudziłem.
Dobra, zabuduj łóżko. Żeby, żeby chociaż pięćdziesiąt, żebym mógł nagrywać live'y, bo bardzo bym chciał dla was live'y nagrywać. I idziemy na diaksy. I sorry, że tak słabo buduję, bo nie umiem inaczej. <laughs> Widzowie, tak jakby w poprzednim filmie, w poprzednich dwóch filmach dałem głośność na dwieście, a nie na sto i tak głośno było, że jak łóżko wybuchało, to było brrrr. Co jest? Co jest? Zielony, zielony. Zielony mocny jest.
Ja.
Uuu, kurczaczki. No zielony mnie zabił. Ol, łóżko fajnie budował. Jak zawsze.
Zabiłem.
Dobra, czekaj. O, mam nadzieję, że teraz trochę ciszej to było słychać. Nie tak. Jezu. Prawie spadłem. Ile masz diaksów?
Cztery, idę kupić ostrość.
Okej, ja idę na, bo na emeraldy, nie wiem, czy w ogóle tam pójdę. Dobra. Dobra, widzowie, em, mamy taki plan, żeby wygrać po prostu. Żeby po prostu wygrać. I na, na początku mieć pierwszy obsydian. Bo to wtedy jest taki... Po prostu wygraliśmy dwa razy pod rząd na dwóch filmach, które wrzuciłem. Dobra, widzowie, więc lecimy. I sorry za tą tabelkę e, e, z włączaniem, ale polecam ten program, tylko trzeba kupić go. Można, może go pobrać. Igor, pomóż. Igor, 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 Igor!
Jeden.
Trzy emeraldy. Musisz go zabić.
Który cię zabił?
Czerwony, czerwony i czerwony. Czerwony, jeszcze raz czerwony.
A, y, chodź tu na diamenty, wyrzuć, y, zabierz sobie. A idę już na środek.
Lecę, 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 lecę.
No, co?
Ja mam już emeraldo, znaczy nie emeraldo. Ju, o! Ja mam ej, żelazny miecz już mam. Ej, trzy diaksy. Ja lecę po emeraldy, widzowie. Igor. Igor, powiedz coś, bo nie wiadomo, czy cię słychać.
Jestem w bazie czerwonych.
Okej. Czyli cię chyba słychać, nie wiem.
Rozwalili mi łóżko.
Dobrze, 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 dobrze. Czy o, widzicie, czerwoni tutaj nie, nie mają łóżka już. Polecam wam komputer Predator.
Zabili mnie. Zabili mnie, ale łóżka nie mają. Za to, że cię zabili.
Dobra, to fajnie.
Czekaj, bo ja już mam sześć emeraldów, tu jeszcze pozbieram trochę, o, jest tam jeden.
I pozbierasz mi na diamentową zbrojkę?
No. A ile kosztuje diamentowa zbroja?
Już sprawdzę. Sześć szmaragdów.
Sześć, ale jest problem, bo yy, ja zaraz będę miał osiem, czyli idealnie na... Już mam osiem, czyli idealnie na obsydian.
Dobra.
Dobra, mam dziewięć. Dam ci, dam ci yy, dwa emeraldy, bo... No dobra, idę. Dwa emeraldy ci dam. Bo więcej nie mam. Co jest? Co wie? Nie umiem zbytnio grać w ten, yy, w Bed Wars, ale no nawet tak jak się wygrywa, to <laughs> nawet satysfakcjonująco jest. Jak się wygrywa.
To włóż y, dwóch do normalnego.
Masz.
O, włożę.
Czekaj, kilów muszę kupić. Dobra, widzowie, dawajcie łapki w górę. Bo jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, to y, będę live nagrywał, już to mówiłem, wiem, wiem, wiem. E, czekajcie, obsydian, raz, dwa i... Igor, Igor, daję ci do skrzyni tutaj y, dwa emeraldy.
Dobra.
Kilów miałem kupić. To głośno było.
Zabiłem, zabiłem żółtego.
To u nas chyba! Nie, nie ma nikogo, dobra.
Zabiłem żółtego, który się zrajdżował i wyszedł.
Hehe. Co jest? Widzowie, mnie tak teleportuje.
E, ma, mają T N T, idą do nas. Zieloni.
Koleś, nie, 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 nie mogą teraz, nie mogą teraz, nie, nie zróbcie. Nie! Ja mam obsydian! Dobra, to rozwaliliśmy go. Ja nie mogłem spać, ja miałem obsydian, co jest? No ja zrobię takie coś.
Zasadzkę kupiłem. Kupiłem zasadzkę.
Dobra. Widzowie, teraz nie muszę tego, dobra.
Kupiłem zasadzkę, więc
Ostatnie dwa bloki, dobra. Dobra, widzowie, mamy to. Nie jest to jakoś ładnie, ale...
jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Dobra, teraz, teraz T N T nam nic nie zrobi. Zielony! Pułapka, on nie może chodzić, nie może chodzić. Dobrze, ta pułapka jest dobra. Dobra, widzowie. Lecimy po itemki. No znowu! Kto? Kto u nas?
Już.
I przepraszamy, przepraszam, że nie mam kamerki.
Ja nie widzę, no nie widzę. Widziałem, widziałem bąbelki, widziałem bąbelki.
Chwila, bo ja kupuję łuk.
Dobra, obudowuj.
Chwila, kupuję łuk. Dobra, mam.
Ja idę do zielonych im rozwalić.
Dobra, widzowie. dwanaście strzał. Widzicie go? Nie trafiłem go. Co ty robisz?
Żyję.
Idziemy na zielonych?
Dał mi fireballa.
Widzowie, widzicie go? Dostał, dostał. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja mam T N T, ja mam T N T, ja mam T N T.
<laughs> Nie, widzowie, fajne rzeczy nawet.
Żyję.
No to lecimy na nich! Lecimy! Dobra. Co to było? Jeszcze jedno złoto, jeszcze jedno złoto i mam żelazny. Kurde. O, góreczki. Znaczy. Dobra, tu...
Idą do nas.
Czekaj, bloki kupię.
Aha, bo tam są teraz szazi. Zieloni już nie żyją. Szarzy. O kurczę.
To jest. Nie mów takich rzeczy.
Kurczaczki, no nie.
Co? Jest, żyję, żyję, widzowie, żyję. W ogóle jak mam was nazywać? Ja, ja wolę, żeby was nazywać widzowie. A wy chcecie inaczej, no to... Czemu?
Dobra. Czekaj. Ty zajmij ich tu, ja idę im łóżko rozwalić.
Ok. No i gdzie?
Aha, bo łóżka nie mają. Został ostatni, to ja idę od boku go.
Czekaj, a gdzie, gdzie on jest?
No tam, y, u zielonych. Czekaj, ja, ja go od boku.
To ja lecę na zielonych. Znaczy u zielonych.
Ja go od boku spróbuję. Czekaj.
On tu idzie! Ej, ja go zabijam! Dostał! <laughs> Myślał, że jest bezpieczny, on do nas szedł.
Zabiłeś?
Nie, no, niestety nie, ale od boku musiałem go walnąć. Ale kupuję kolejnego fireballa. On fireballa, kula ognia, fireball. To samo. Widzicie, widzicie go, widzowie?
Dobra, ja jednak nie idę od boku, bo jeszcze sobie diamentową zbrojkę zrobię.
Bo on, on jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie, widzowie. On jeszcze nie wie, że mamy fireballa. Co jest? O, nic się nie stało. Czekaj, tylko my mamy łóżko. Nie, morscy jeszcze mają.
Dostał, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go. Dobrze, tak, zabiłem go, dobra.
Dobra, ja idę do kogoś, mam dwie potki na niewidzialność, idę do kogoś, komuś rozwalić łóżko.
Czerwoni są. Ej, daj mi, daj mi płotkę, daj mi płotkę.
Ale czekaj, nie, ja, ja pójdę rozwalić komuś łóżko.
Daj mi też płotkę, please. Gdzie się, gdzie się płotkę kupuje?
Yy, za dwa emeraldy już, pójdziesz sobie.
Gdzie się płotkę?
Pójdziesz sobie, bo...